Dzień dobry. Właśnie wróciłem z mojej pierwszej giełdy staroci, na której byłem. Obkupiłem się dosyć dobrze i mi się podobają moje zakupy, to co kupiłem. Nie kupiłem wszystkiego to, co, tego, czego chciałem, ale według mnie kupiłem równie fajne rzeczy. I Wam pokażę. Na początku zacznijmy od monet. Przy, przy, tylko pozwólcie, że na chwilę zdejmę rękawiczki, bo ta moneta jest trudna do pokazania bez rękawiczek. Jest to dwa złote serii Dzieje Złotego z żniwiarką. Tak się bodajże ta moneta nazywała. Bardzo fajna moneta. Następnie mam dwie monety w holderach. Yy, może, ma, może być bardzo ciężko zobaczyć te monety, yy, ale mam nadzieję, że coś tam zobaczycie, albo że wiecie już, jak te monety wyglądają, bo są to niestety holdery, które bardzo słabo widać monety, w którymi, w których bardzo słabo widać monety. Jest to generalna gubernia yy, i dwie monetki pięć groszy. Słabo widać strasznie. I dziesięć groszy. To już trochę lepiej. Yy, dobrze, to były wszystkie moje monety, co sobie kupiłem. Yy, holdery i klasery, które, w których te holdery były umieszczone, były chyba najpopularniejszym, yy, najpopularniejszym systemem przechowywania monet, chyba zaraz po yy, zwykłych klaserach typu perelowskiego. Dobrze, teraz sobie przejdźmy do yy, banknotów. Banknotów mam yy, cztery. dziesięć złotych, tysiąc dziewięćset czterdziesty szósty rok. Do mojej kolekcji tych banknotów, czyli czterdziestego szóstego roku. Yy, następnie mam dwa złote w stanie do, takim do wymiany, żeby sobie mieć przez chwilę, a później żeby sobie yy, wymienić na stan ładniejszy. Tak wygląda. Yy, banknot z Austro-Węgier do mojej kolekcji banknotów z Austro-Węgier. dwadzieścia koron. I najlepszy chyba mój strzał, chociaż nie w najlepszym stanie. I jedna marka polska. Super mi się ten banknot podoba. I to są moje zakupy. Mm, będą z tego filmiki za niedługo. Mam nadzieję, że Wam się podobają. Ja jestem super podekscytowany. Idę sobie to wszystko do klasera włożyć. No i żegnam się. Cześć.